Nie chcę się chwalić, ale byłam na mega imprezce.
Violet?
Wszystko gra, jest czwartek, noc maseczek.
To dlaczego zakrywa twarz? Maseczki to nic takiego.
To maseczka bąbelkowa działa cuda na skórę, ale wyglądam w niej jak przybysz z kosmosu, więc tylko wy możecie mnie w niej oglądać.
Zobaczycie, co robi, kiedy czeka, aż maseczka wyschnie.
Chyba robimy, kiedy czekamy, aż wyschnie. To taka zabawa, nie gadamy o kłótniach, tylko puszczamy muzykę i robimy tuptanie na czekanie.
E, czy mogłabyś powtórzyć?
Uuu. <laughs> Oh yeah! Yeah! Uuu. Bioderka!
Tak jest!
Yeah! Uuu. Yeah!
Hej, też widziałaś wczorajszy post Ruby? Patrz, zaraz ci pokażę, to nie uwierzysz. Czekajcie, gdzie tam ci słuchawki?
Wyczuwam tu virala. I to mocnego. Czas to sprawdzić.
Dałaś pokaz, Waj! Te kocie ruchy!
Tuptanie na czekanie.
Tuptanie na czekanie. Ty to zrobiłaś?
Ale co? Nie wiem, o co ci chodzi. Nie, nie nagrałabym cię! To okropne!
Wcale nie. To sztuka, prawda?
I podpisałaś na to zgodę, więc można wrzucać, prawda?
Tak, ale to jest upokarzające!
Dokładnie. Tak się czuła Bella, kiedy wrzucałaś swój ostatni filmik.
Okej, rozumiem. Usunę go z kanału. Zadzwonię do Belli i ją przeproszę.
Ekstra. Też usunęłam tuptanie na czekanie.
Wszystko.